Moim i Państwa gościem jest Dariusz Joński, Koalicja Obywatelska, Inicjatywa Polska, szef Sejmowej Komisji Śledczej do spraw wyborów kopertowych. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Kolejny dzień i kolejne przesłuchanie Mariusza Kamińskiego, tym razem przed pana komisją, przed Komisją do spraw wyborów kopertowych. Mariusz Kamiński odebrał wezwanie, potwierdził obecność i będzie po południu zeznawał.
Tak, ostatecznie odebrał i sam podpisał to podwójne awizo, natomiast no były, dlatego że zazwyczaj komisja dzwoni, przedstawiciele czy pracownicy komisji dzwonią do takiego świadka, umawiają, mówią, a następnie wysyłają, więc informują go.
Były z tym problemy?
Tutaj absolutnie nie było żadnej możliwości dodzwonienia się. Mieliśmy przygotowane 3 adresy łącznie, pod które chcieliśmy wysyłać i w tym ostatnim momencie, w ostatnim dniu podpisał. Więc jest skutecznie powiadomiony, a to oznacza, że musi się stawić dzisiaj na komisji.
I będzie odpowiadał w sprawie ewentualnej roli dotyczącej przygotowania wyborów kopertowych, które się nie odbyły. To, co wiemy na ten moment, to to, że Mariuszowi Kamińskiemu były premier Mateusz Morawiecki polecił podpisanie umowy z Państwową Wytwórnią Papierów Wartościowych, ale Mariusz Kamiński nigdy tej umowy nie podpisał. Czy to świadczy o nim dobrze, czy świadczy o nim źle? Bo i w tym, i w tym przypadku zdaje się, że byłby to problem i jest to problem.
Nie, no każda decyzja premiera względem swoich ministrów powinna być wykonana. Oczywiście ona była bez podstawy prawnej, ale pan Mariusz Kamiński twierdził, że wszystko jest w porządku, że pan premier miał, jego zdaniem, takie prawo, taką decyzję podpisać. Skoro tak, to jest pytanie, dlaczego pan Mariusz Kamiński nie podpisał z Państwową Wytwórnią Papierów Wartościowych. Pamiętajmy, że chodziło o to, że Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych miała wydrukować karty do głosowania. I między innymi w tej umowie, którą miał podpisać z Państwową Wytwórnią Papierów Wartościowych, miało wszystko być rozpisane na części pierwsze, czyli kto, za ile, ile, no bo Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych nie wiedziała, ile tego drukować, w jakiej formie, na jakim papierze. To wszystko miało być w umowie. Tego nie było. Pan Mariusz Kamiński zdecydował się nie podpisać. Zresztą nie jedyny, bo pan Sasin również nie podpisał umowy. Pan Sasin przed komisją zeznał nam, że on miał zastrzeżenia do decyzji pana premiera Morawieckiego i nie podpisał sobie. No więc
Jaka jest najważniejsza rzecz, której chciałby się pan dowiedzieć od Mariusza Kamińskiego w sprawie wyborów kopertowych?
jest kilka spraw, to nie jest jedna. Mamy kwestię nacisków, bo świadkowie zeznawali pod przysięgą, że byli naciskani, między innymi przez niego, żeby popierać wybory kopertowe. Mamy kwestię niepodpisania umowy przez niego. No, wydaje się, że jednak funkcjonariusz publiczny, minister powinien decyzję wykonywać. Nic w tej sprawie nie zrobił. Więc to jest rzecz druga. No jest rzecz trzecia, to jest kwestia bezpieczeństwa jednak.
Wiemy, jak Rosja wpływała na wyniki Brexitu, więc organizowanie takich wyborów, gdzie każdy mógł sobie odbić na ksero kartę do głosowania, bo nie była zabezpieczona, to wszystko było nieprzygotowane, karty i druki kart miały być na płotach i w błocie, jak mówił Soboń i pisał w mailu. No to jest pytanie oczywiście o służby, które miały sprawować jakiś nadzór bezpieczeństwa nad tym wszystkim.
Wspomniał pan o naciskach. Jak rozumiem, odnosił się pan do zeznań Michała Wypija, bliskiego współpracownika Jarosława Gowina, posła Porozumienia, który podczas swoich zeznań mówił o zachowaniu, które, cytuję, zrobiło na nim wrażenie. Mariusz Kamiński według Michała Wypija wpadł w furię podczas spotkania. Twierdził, że gowinowcy powinni być zniszczeni, że ich blokowanie wyborów kopertowych to działalność antypaństwowa i za to powinni trafić do więzienia. To były zeznania pod przysięgą. Rozumiem, że ten wątek furii Mariusza Kamińskiego też się pojawi.
Tak, oczywiście. No, to jest w ogóle ciekawy wątek, że ktoś myślał o wsadzaniu do więzienia za to, że ktoś powiedział, słuchaj, nie da się zorganizować wyborów 10 maja. Nie da, bo ludzie są pozamykani, nie mają skrzynek, wiele milionów nie weźmie udziału w głosowaniu. I ta świadomość w rządzie w ogóle była. To nie jest tak, że Michał Wypij przyszedł i powiedział, ja mam inne zdanie niż cały rząd. Ministrowie mieli takie zdanie. Dyrektorzy poczty mówili, nie da się zrobić wyborów 10 maja i nie da się wydrukować, nie da się policzyć, nie da się zorganizować drugiej tury. Zresztą druga tura w ogóle była nieplanowana w ciągu tych 5-6 tygodni. Nie ma szans. I to jest pytanie, dlaczego minister Kamiński, no właśnie, szantażował i wręcz mówił o więzieniu wobec osoby, która miała inne zdanie.
Tym bardziej, jeśli jest się koordynatorem służb specjalnych, to takie słowa chyba mogą mieć dość dobitne znaczenie.
Tak jest, tak jest. Tak, i w obecności, to jest ważne, jednak Jarosława Kaczyńskiego, który był na tym spotkaniu. No więc dlaczego to wszystko się działo poza murami Ministerstwa Spraw Wewnętrznych? Dlaczego były naciski? Dlaczego były wywierane takie presje? Zresztą o tych presjach mówił też wicepremier Gowin, który mówił, że go zaprosił minister Ziobro i mówił mu, że jeśli nie poprze wyborów kopertowych, to będzie musiał użyć, czy dostał taki sygnał użycia prokuratury przeciwko wicepremierowi własnego rządu. Więc te kwestie naciskowe pojawiły nam się mimochodem w tej komisji śledczej spraw wyborów kopertowych, chociaż na początku ich w ogóle nie zakładaliśmy.
Nazwisko Mariusza Kamińskiego padało też w kontekście zeznań byłego ministra cyfryzacji i przekazania bazy PESEL, co budziło gigantyczne kontrowersje, bo chodzi przecież o bezpieczeństwo danych obywateli.
Tak, no my uważamy wszyscy, że nasze dane są chronione. Tu się okazało, że pojechał pracownik poczty do Ministerstwa Cyfryzacji, a minister cyfryzacji wydał mu na płycie wszystkie nasze dane. On zawiózł do poczty, przekazał kolejnym. One były tam dalej przetwarzane. A Urząd Ochrony Danych Osobowych i pan Jan Nowak, który był szefem Urzędu Ochrony Danych Osobowych, nie zrobił nic, żeby sprawdzić, co się z tym działo, czy były zabezpieczone, czy też nie. Otóż to pokazuje, że po prostu chodziły jak chciały nasze dane. I to jest kolejny wątek tej całej afery wyborów kopertowych, który jest przez nas badany.
Podsumowując to, pana komisja jest właściwie już na ostatniej prostej, dlatego że według zapowiedzi pod koniec maja, 24 maja zakończą się przesłuchania. Czy to oznacza, że 24 maja to jest data przesłuchania, wezwania Jarosława Kaczyńskiego?
Wiele wskazuje na tą chwilę, że tak. Powiedziałem, że Jarosław Kaczyński będzie ostatnim świadkiem, dlatego że on jak zawsze nic nie podpisywał, ale mamy zeznania świadków i materiały dowodowe. Natomiast na tą chwilę mówię, dlatego że czasami świadkowie wskazują na inne osoby, nazwiska i musimy doprosić kogoś bądź przeprowadzić konfrontację. Nie ukrywam, że jeśli by się bardzo dzisiaj pan minister Kamiński różnił od zeznań innych świadków, to być może musielibyśmy takie konfrontacje zrobić. Raz już zrobiliśmy. Ale na tą chwilę 24 maja, tak, przed nami jeszcze, no już po majówce, pan Bielan, który według świadków był pomysłodawcą i namawiał Jarosława Kaczyńskiego. Będzie pan marszałek, były marszałek profesor Grodzki, dlatego że odpytaliśmy panią marszałek Sejmu, byłą marszałek Sejmu, panią Witek, która no cóż, przeprowadziła przez Sejm w ciągu 3 godzin ustawę bez jakiejś debaty, bez debaty w komisjach, jak miały w ogóle wybory kopertowe odbywać, a w Senacie to się toczyło kilkanaście dni, analizy, dyskusje, rola ekspertów, doradców była ogromna i dlatego były marszałek Grodzki, Morawiecki jako ten, który podpisywał tę decyzję, choć nie było podstawy prawnej, i ostatnim będzie Jarosław Kaczyński.
Są już wezwania dla Mateusza Morawieckiego?
My wezwania mniej więcej na 2-3 tygodnie. Ja tutaj staram się, żeby pilnować, żeby z odpowiednim wyprzedzeniem każdy dostawał, nikt nie dostaje w ostatniej chwili, więc w tej chwili wychodzą zawiadomienia te pierwsze tygodnie maja i na początku maja wyjdą na te ostatnie.
Na tej podstawie ma pan przekonanie, że będą zawiadomienia do prokuratury?
Wysoce prawdopodobne, że tak, dlatego że no, to, co przekazują nam świadkowie. Wie pan, przyszedł do nas szef Państwowej Komisji Wyborczej i powiedział, ten, który jest teraz i ten, który ten sam był wtedy. I powiedział krótko, że gdyby nawet jakimś cudem te wybory 10 maja się odbyły, mogłyby się odbyć, ale wiele milionów ludzi w ogóle by nie mogło wziąć udziału w tych wyborach. Nikt by nie zaakceptował wyników wyborczych. Krótko mówiąc, mielibyśmy wybranego kogoś, kto nie byłby prezydentem, bo nikt by tego nie zaakceptował.
Szkoda tylko, że szef PKW wtedy tak wyraźnie nie artykułował tego, kiedy pełnił tę funkcję i miał na to decydujący wpływ.
Tak, oczywiście. Tak, to prawda.
To porozmawiamy jeszcze o Mariuszu Kamińskim w kontekście jego wczorajszego przesłuchania przed inną komisją śledczą, komisją do spraw afery wizowej. Jak panu się podoba rola Mariusza Kamińskiego, który w jego własnym mniemaniu był chyba takim dość cichym bohaterem w walce z aferą wizową? Cichym bohaterem, bo nikt o tym nie słyszał, a bohaterem, bo sam Mariusz Kamiński zeznał, to ja byłem pierwszą osobą, która uzyskała informację o możliwych nadużyciach w tym zakresie dotyczących MSZ i to ja osobiście zleciłem CBA podjęcie tej sprawy i pełne wyjaśnienie tej sprawy. Wierzy pan Kamińskiemu?
Nie, nie wierzę. Nie wierzę, dlatego że gdyby tak było, że służby wiedziały i od razu zareagowały, to na parę miesięcy przed wyborami pan Wawrzyk byłby aresztowany, a nie po wyborach. Otóż jeśli były dwukrotnie wręczane przez CBA łapówki panu Edgarowi, który nawet nie był zatrudniony w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, a miał swoje miejsce parkingowe, załatwiał wizy. Wiadomo, że jeśli załatwiał wizy, to musiało to być robione na samej górze w MSZ-cie, bo nikt z pracowników tego nie robił. To był cały taki proceder powiązanych różnych zorganizowanych grup przestępczych, nie tylko w Polsce, ale również poza granicami, bo wszyscy widzieliśmy filmy, jak w ciągu paru godzin za łapówkę można było się dostać do Polski. No to musiał wiedzieć o tym Wawrzyk, musieli oczywiście o tym wiedzieć służby specjalne i nic z tym nie robiły. Dlaczego? Dlatego, że Wawrzyk był do ostatniego dnia potrzebny na sali sejmowej, żeby podnosił rękę. I
Bo Prawo i Sprawiedliwość miało dość kruchą większość, a właściwie no, mogło nie mieć tej większości.
tak, PiS przecież w kadencji poprzedniej stracił większość. Co prawda później Jarosław Kaczyński przekonał niektórych posłów, już wiemy czym, stanowiskami, funkcjami i później zdobył tą większość, ale ona była bardzo krucha na jednym, dwóch głosach czasami. Więc ten Wawrzyk po prostu im był potrzebny. Dlatego uważam, że Kamiński i rząd PiSu nie zrobił wystarczająco dużo albo nie zrobił nic, żeby faktycznie ukrócić ten cały proceder.
Jak to jest możliwe, że Mariusz Kamiński, który zeznał, że w drugiej połowie lipca 2022 roku wiedział już o wątpliwościach, bo zgłosiła się do niego osoba, która przekazała informację o tym, że jest poszukiwanie drogi dotarcia do MSZ-u, że to jest droga korupcyjna. W październiku, a więc kilka miesięcy później 2022 roku, Jarosław Kaczyński i Piotr Wawrzyk pojawiają się na TikToku w takim nagraniu, które no, powraca, jest już, myślę, dość popularne. I dopiero Piotr Wawrzyk z rządu wylatuje pod koniec sierpnia, a opinia publiczna dowiaduje się o tym we wrześniu 2023 roku. Mamy to nagranie. Jarosław Kaczyński wita się z użytkownikami TikToka, a Mariusz Kamiński już wtedy wie, że może się coś dziać w MSZ-cie. Mógł sprawdzić, miał dostęp do wszystkich możliwych informacji i trwało to ponad rok. Jak to jest możliwe?
Tak, i za chwilę w tym oknie pojawi się ten, który był zamieszany w ten cały proceder, bez którego ten Edgar nie mógłby załatwiać tych wiz i sprzedawać, handlować i dostawać łapówki. I Jarosław Kaczyński z nim sobie robi zdjęcie. Znaczy to było państwo z kartonu PiSu. To znaczy Tak to wyglądało. Oni wiedzieli. Moim zdaniem wiedzieli, akceptowali, nie pierwsza i nie ostatnia. Akceptowali wcześniej handlarza bronią, a teraz, który sprzedawał respiratory i nie dostarczył ich do Ministerstwa Zdrowia. Później robił przecież te same numery w KGHM i w innych spółkach i akceptowali to. A tu się pojawiła w aferze wizowej, no właśnie, pojawili się ludzie, o których wiedziały służby, ale nie reagowały. To znaczy i to moim zdaniem, naprawdę czekam na raport też, jak już skończy komisja wizowa, którą prowadzi Michał Szczerba, bo to naprawdę oni sprzedawali nasze bezpieczeństwo. W każdej innej aferze chodziło o kasę, a tutaj oprócz kasy chodziło po prostu o nasze bezpieczeństwo.
A czy pan wierzy w to, że mózgiem całej tej operacji był Edgar Kobos i Piotr Wawrzyk?
Nie no.
No pytanie, gdzie jest to drugie dno i dlaczego tak naprawdę do tej pory nie usłyszeliśmy z ust Mariusza Kamińskiego próby wyjaśnienia, kto rzeczywiście za tym stał? No bo przynajmniej ja mam wątpliwości, że to są jedyne osoby, które o tym wiedziały. Myślę tutaj o Kobosie i Wawrzyku.
Jeśli oni rok prowadzili całe postępowanie i czynności, to powinniśmy wiedzieć już wszystko na ten temat. Kto, kiedy, za ile. A my musimy powoływać komisję śledczą, żeby to wszystko wyjaśniać, dlatego że ekipa PiS-u nie chciała tego. Ja powiem więcej, wyjaśnić, powiem więcej, gdyby nie dziennikarze w tamtym czasie i też posłowie opozycji, to oni by zamietli tą sprawę pod dywan. I moim zdaniem oni w ogóle liczyli na to, że zamiotą pod dywan, Jarosław Kaczyński wyjdzie na wiec, powie, że to nawet nie jest aferka. Zbigniew Raudziej ze Stanów Zjednoczonych komentował, że tu w ogóle żadnej afery nie ma. Zamiotą pod dywan i uratują Wawrzyka. Gdyby nie te zdecydowane działania również dziennikarzy, którzy to nagłaśniali, to Wawrzyk prawdopodobnie dzisiaj byłby posłem. Co prawda, no, mógłby mieć już pewnie postawione zarzuty przez niezależnych prokuratorów, ale być może on byłby dzisiaj posłem, po prostu.
Przypomnę, że komunikat MSZ-u po dymisji Piotra Wawrzyka to było powołanie się na utratę stanowiska przez brak satysfakcjonującej współpracy. Ani słowa w tym komunikacie nie było o tych wszystkich wątpliwościach, dopiero później też były zarzuty. Jaką taktykę widzi pan w tym, co mówił Mariusz Kamiński? Co on próbuje według pana powiedzieć opinii publicznej, do czego przekonać i jaką rolę przyniósł? On chce wsypać Piotra Wawrzyka, który zresztą już odpowiada, że on powinien mieć informacje od służb, że on nie wiedział o tym procederze.
Myślę po tym wczorajszym tych zeznaniach, które Kamiński przedstawił przed komisją, to po pierwsze widać, że w PiSie zapadła decyzja, że ratują Kaczyńskiego, ratują Raua. I znaleźli tylko dwie osoby, czyli pana Wawrzyka i tego drugiego, który za to wszystko odpowiadał. I wszyscy będą mówić to samo. To nie oni, oni to wykryli. Próbują po prostu zrobić zasłonę taką dymną, a doskonale wiedzą, że oni za to odpowiadają też. Dlaczego? Dlatego, że była zorganizowana grupa przestępcza, handlowała naszym bezpieczeństwem, bezpieczeństwem na całym świecie i nie zareagowały władze, chociaż wiedział Kamiński, jak powiedział wczoraj, Prawie od 2022 wiedzieli wszystko, ale nic Wawrzykowi się nie stało. Mało tego, pod koniec, jak już ta afera wybuchła, to Wawrzyk jeszcze przygotowywał rozporządzenie, dzięki którym w kolejnych krajach chcieli omijać konsuli i sprzedawać te wizy. I dlaczego nikt go nie zatrzymał? Dlaczego oni o tym wiedzieli i nic z tym nie robili? Dlaczego go nie aresztowali w trakcie? No to jest pytanie. Myślę, że odpowiedź jest polityczna. Po prostu nie mieliby większości, straciliby większość. Po drugie, ta afera, a nie aferka, jak mówił Kaczyński, doprowadziłaby do jeszcze większej przegranej PiSu. I oni się bali przegranej, więc z powodów politycznych chronili pana Wawrzyka i udawali, że afery nie ma. I dlatego muszą też oni odpowiedzieć za to.
Myśli pan, że tutaj w tej sprawie komuś grozi więzienie?
No uważam, że tak. No i nie tylko temu, który w tym procederze jakby brał udział, mówię o tym panu Edgarze, ale wszystkich tych, którzy po pierwsze z nim współpracowali i tymi łapówkami się dzielili, i tych, którzy nadzorowali, wiedzieli, nic z tym nie zrobili. Bo brak nadzoru, mówię też o ministrze spraw zagranicznych, brak nadzoru, brak reakcji też odpowiada za to.
Można byłoby postawić pytanie, gdzie było CBA? I takie pytanie stawiają, no właśnie obecnie rządzący, stawia Tomasz Siemoniak, koordynator służb specjalnych i mówi, CBA jest do likwidacji, tę służbę zastąpi Centralne Biuro Zwalczania Korupcji. Projekt jest gotowy. Pytanie, czy według pana zmiana tej struktury poprawi sytuację?
A czy ta struktura i ta organizacja, która została przez PiS zaproponowana i zbudowana na potrzeby polityczne tylko i wyłącznie, absolutnie jest do zamknięcia. Mnie się CBA już zawsze będzie kojarzyło z tragedią i śmiercią niepotrzebną Barbary Blidy, z Pegasusem i podsłuchiwaniem ludzi, którzy patrzyli na ręce władzy, z aferą wizową, gdzie nie zareagowali, z handlarzem bronią, gdzie nie zareagowali. Tak de facto nie wykryli żadnej afery, albo też nie zatrzymali tych, którzy chcieli wyłudzać pieniądze publiczne w ramach pandemii, nie tylko. Ta instytucja była zafiksowana na to, żeby szukać oponentów politycznych względem PiSu i ich niszczyć. Więc dlatego uważam, że CBA w takiej formule, jak kiedyś PiS przedstawił, jest do zamknięcia.
Ale co jeśli do tej nowej formacji przejdą ludzie, którzy wcześniej byli w CBA? Czy oni muszą być poddani jakiejś weryfikacji? Bo jeśli oni byli usłużni wobec tamtej władzy, to być może będą chcieli być usłużni wobec nowej władzy.
Mam nadzieję, że tu będzie, to będzie po pierwsze, i jestem przekonany, formacja, która będzie niezależna, która niezależnie od tego, kto ma jaką legitymację, jeśli ktoś popełni przestępstwo, złamie prawo, będzie za to odpowiadał i temu ma służyć taka niezależna instytucja. Wie pan, no, próbujemy odbudowywać, co nie jest proste po tych wielu latach łamania prawa i niszczenia wiarygodności. Próbujemy odbudowywać zaufanie i do prokuratury, dlatego na czele prokuratury nie stoi polityk jako taki.
Tylko stoi prokurator, który ma ogromne doświadczenie, niezależny. Z drugiej strony, no właśnie, trzeba odbudować zaufanie do takich instytucji jak CBA, ABW i tak dalej. No przecież ABW też informowało rząd między innymi o Lotosie, o innych, ale nikt tego nie brał pod uwagę. To znaczy wiarygodność tych instytucji jest dzisiaj minimalna.
Ale według pana ci ludzie, którzy pracowali w CBA, będą musieli przejść jakąś weryfikację, żeby trafić do nowej służby?
No muszą, absolutnie.
W jaki sposób? Na czym miałaby polegać ta weryfikacja?
Uważam, że trzeba zweryfikować. Tam niektóre osoby były tylko po to, żeby właśnie niszczyć oponentów. Uczestniczyli w tej całej zorganizowanej grupie politycznej PiS-u do tego, żeby nie zajmować się wykrywaniem czy zatrzymywaniem takich osób jak handlarz bronią, czy pan Edgar, czy pan Wawrzyk, tylko tym, żeby mataczyć i chować wszystko pod dywan. Nie jestem specjalistą od tego, ale uważam, że trzeba te osoby sprawdzić. To nie może być chora struktura, nie może być zakażona osobami, które były tylko po to, żeby, jak mówił jeszcze niedawno jeden z twórców, można powiedzieć, razem z Kamińskim, przecież ten, który opowiadał o tym, jak mu kazali wynosić do dziennikarzy pewne rzeczy, jak kłamliwie podpisywać dokumenty, jak preparować dokumenty. Mówię o panu Kaczmarku, który opowiadał od środku, agencie Tomku, który od środka opowiadał, jak to wszystko wyglądało, żeby niszczyć ludzi.
O agencie Tomku.
Tam akurat opowiadał o państwa Kwaśniewskich i o słynnej Widni. No więc jak to tak miało działać i tacy ludzie tam pracowali, no to trzeba to w tej formule zamknąć i wziąć faktycznie takich, którzy są prawdziwymi funkcjonariuszami, którzy niezależnie od legitymacji będą robili swoją robotę.
A co pan odpowie prezydentowi, który komentując ten projekt mówi tak: widocznie CBA bardzo im się naraziło przez te lata i dzisiaj chcą zlikwidować tę służbę. Chcą doprowadzić do tego, żeby w walce z korupcją w Polsce został przetrącony kark poprzez likwidację CBA. Widocznie mają w tym interes.
No ja bym zapytał pana prezydenta, żeby wymienił chociaż jeden przykład afery za czasów 8 lat PiS-u, jakiegokolwiek polityka, bądź osoby, która chciała i wyłudziła pieniądze w ramach publicznych przetargów, inwestycji. Kto został złapany, kto został zatrzymany na gorącym uczynku. Wie pan, mieliśmy Ostrołękę, mieliśmy aferę respiratorową, maseczkową, mieliśmy szpitale tymczasowe. Znaczy, ja pytam, gdzie są, gdzie było CBA? Dlaczego nie reagowało? Dlaczego nikt nie został zatrzymany? Dlaczego handlarz bronią przez 2 lata po tym, jak nie dostarczył respiratorów, jeździł i przepisywał sobie działki na kogoś z rodziny? Dlaczego robił kolejne interesy i nikt nie reagował? Wie pan, no trudno tego nie zauważyć. Dlatego uważam, że ta instytucja za czasów PiS-u była po to, żeby chronić polityków PiS-u.
Skoro rozmawiamy już o komisjach śledczych, to jeszcze zahaczymy o wątek tematyczny dotyczący trzeciej komisji śledczej i inwigilacji, ale w trochę innym tonie, bo dziennik Gazeta Prawna dzisiaj na okładce publikuje taki artykuł: Nowa władza, ta sama inwigilacja. I jak czytamy w tym tekście, kiedy obecna władza była w opozycji, krytykowała PiS za inwigilowanie społeczeństwa. Dziś nie tylko nie zamyka starych kanałów dostępu służb do danych, lecz jeszcze chce otworzyć nowe. Chodzi o projekt ustawy, nad którym pracuje Ministerstwo Cyfryzacji. Minister koordynator Tomasz Siemoniak chciałby, żeby służby miały dostęp między innymi do informacji poprzez e-maile czy szyfrowane komunikatory. Chociaż w tej sprawie trwa dyskusja, sprzeciw wyraża chociażby minister Adam Szłapka. Pojawiają się też wątpliwości wiceszefa resortu cyfryzacji Michała Gramatyki.
To jest tak, że służby dlaczego chcą mieć dostęp do tych danych, skoro wcześniej wy jako politycy opozycji krytykowaliście, że to są zbyt daleko idące uprawnienia?
Znaczy, oczywiście służby nie mogą być ślepe i głuche, ale służby mogą wykorzystywać tylko i wyłącznie takie instrumenty do tego, żeby faktycznie łapać przestępców na gorącym uczynku, terrorystów i inne osoby, które są przez służby poszukiwane, a nie może to być używane przeciwko politykom, oponentom. To jest oczywiste. Nie znam tego projektu. Uważam, że musi być ta cała procedura bardzo jasna, czytelna, żeby nikt nigdy więcej, tak jak za czasów PiS-u, nie próbował używać takich właśnie narzędzi, bardzo niebezpiecznych narzędzi przeciwko politykom, przeciwko osobom, które patrzą władzy na ręce. Ja osobiście też nie dopuszczę do tego, żeby to się kiedykolwiek powtórzyło. Po to są te komisje śledcze, żeby pokazać nie tylko jak się to działo, ale co zrobić, żeby to się po raz kolejny nigdy, niezależnie kto będzie premierem, ministrami, żeby nikt nigdy więcej nie używał takich sprzętów właśnie przeciwko uczciwym ludziom.
Czyli nie będzie chęci czy próby zastosowania podobnych możliwości tego, czego chciały służby za czasów PiS, to znaczy tego szerokiego dostępu bez kontroli, tak?
Znaczy nie wyobrażam sobie, żeby bez kontroli w jakikolwiek sposób ktoś chciał używać wobec uczciwych ludzi, obywateli, czy też polityków, dziennikarzy.
Dobrze.
To jest w ogóle niemożliwe. Natomiast wobec zorganizowanych grup przestępczych, które coraz bardziej używają skomplikowanych metod komunikacji, owszem, to ja nie twierdzę, że służby nie powinny mieć jakichś dobrych urządzeń, które pomogą im faktycznie w wykrywaniu tych przestępstw, natomiast nie wobec uczciwych ludzi, nie do wykorzystywania absolutnie politycznego.
Zmieniamy temat, bo Małgorzata Manowska odmawia zwołania posiedzenia Trybunału Stanu. Prezes Sądu Najwyższego nie zdecyduje się na ten ruch mimo wniosku sędziów Trybunału Stanu. Sześcioro sędziów chciałoby zmiany regulaminu tak, by Małgorzata Manowska nie była tą jedyną osobą, która może właściwie dowolnie sterować tymi posiedzeniami. Pytam pana o to, jak można zareagować na to wobec tego sprzeciwu Małgorzaty Manowskiej. Pan jest wiceszefem Sejmowej Komisji do Spraw Odpowiedzialności Konstytucyjnej.
Tak, zresztą mamy posiedzenie w czwartek w tym tygodniu. Ponieważ my będziemy i najprawdopodobniej do nas wpłynie ten wniosek postawienia przed Trybunałem Stanu pana Glapińskiego i będziemy zajmować się tym wnioskiem. Nie chcę wychodzić ponad to, co będzie robiła komisja, dlatego że oczywiście chciałbym, żeby ten skład orzekający następnie był niezależny i nie był wybierany przez panią Manowską jednoosobowo, żeby w żaden sposób stronniczy nie oceniać tego, co my zrobimy.
Bo ci sędziowie domagają się między innymi losowania składów.
Właśnie, wydaje się, że oczywiście logicznym byłoby losowanie, żeby nikt nie zarzucił, że jest wybrany skład według uznania jakiejś jednej osoby. Ale ponieważ nasza komisja ma się zajmować wnioskiem, to nie chcę wychodzić poza samą komisję, natomiast przyglądam się temu, co się dzieje.
I myślę, że nie tylko ja, ale również opinia publiczna, bo komisja najpierw rozpatrzy wniosek, przygotuje opinię na posiedzenie Sejmu. Sejm zdecyduje, czy taki wniosek, oskarżenie o Trybunał Stanu wobec Adama Glapińskiego zostanie skierowany, czy też nie, no ale faktycznie później to już sędziowie decydują. Chciałbym, żeby ten skład był niezależny, a to gwarantuje faktycznie losowanie. Czy tak będzie? Mam nadzieję, że tak.
A czym w czwartek zajmie się komisja? Czy to już jest jakiś ruch w związku z tym wnioskiem o postawienie Adama Glapińskiego przed Trybunałem Stanu? Przed Trybunałem Stanu słyszeliśmy kilkanaście dni temu od Szymona Hołowni, że trwają analizy formalno-prawne.
Tak, zawsze ten wniosek jest analizowany przez Kancelarię Sejmu, przez urzędników, następnie jest skierowany do Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej. Mamy pierwsze spotkanie, no i ustalimy w tej sprawie szczegóły, plan pracy. Musimy powołać również doradców komisji. Ja mam nadzieję, że prace nad tym wnioskiem będą precyzyjne, szybkie.
A czy mógłbym prosić o uporządkowanie? Czyli formalnie było tak, że marszałek Sejmu już przekazał do was ten wniosek.
Nie mam informacji, czy już jest przekazany.
Jak to wygląda?
Natomiast przewodniczący zwołał komisję na czwartek. Będziemy rozmawiali. Moim zdaniem czas jest ograniczony, jeśli chodzi o możliwość przekazania, więc jeśli jeszcze nie został przekazany, to w ciągu najbliższych, moim zdaniem, dni bądź godzin zostanie przekazany do komisji, bo komisja musi rozpocząć pracę już.
Czyli to oznacza ruszenie z całą procedurą, która zmierza do postawienia Adama Glapińskiego przed Trybunałem Stanu.
Z całą procedurą, tak. No, jeśli komisja to wykaże, bo pamiętajmy, tam jest faktycznie wniosek, jest dość obszerny, wiele zarzutów, każdy z tych zarzutów będzie analizowany, będą wnioski dowodowe, będą świadkowie, trochę jak komisja śledcza, przy czym przy zamkniętych drzwiach. Oczywiście komisja może również zdecydować o tym, że część przesłuchań będzie przy otwartych drzwiach i sam będę to proponował, bo uważam, że opinia publiczna też powinna się o tym dowiedzieć. Natomiast w nieco większej ciszy pracuje taka Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej i po zbadaniu tej sprawy wydaje opinię, którą następnie zajmuje się Sejm. I to Sejm ostatecznie w głosowaniu podejmuje decyzję, czy wysyła ten wniosek.
Jaka to jest perspektywa czasowa? Miesiące?
Miesięcy, miesięcy, tygodni nie, miesięcy myślę, że... Ale jest to realne absolutnie ten rok.
Czyli w ten czwartek plan pracy, tak? Łącznie z tym
No tak, spotykamy się, przeanalizujemy dokładnie tą ścieżkę. Uważam, że powinniśmy wyznaczyć plan pracy, powinniśmy wyznaczyć pewien horyzont czasowy, ustalić szczegóły techniczne, powołać doradców, bo to jest i też jest punkt powołania doradcy tej komisji, tak żeby móc być gotowym na to, żeby wystartować i rozpocząć procedurę analizowania tego wniosku, który został przegłosowany przez Sejm. Pan
ma jakąś kandydaturę, jeśli chodzi o takiego doradcę komisji?
Nie, nie mam. Nie mam. Jest kandydatura zgłoszona, ale Niech to będzie osoba niezależna, niech to będzie osoba dobrze przygotowana. Takie wsparcie merytoryczne jest szalenie potrzebne. To wiem to po komisji śledczej, że to jest szalenie ważne, żeby prawnicy, również eksperci z danej dziedziny zasiadali i pomagali, no bo jednak mówimy o bardzo poważnej materii.
Ostatnie pół minuty. Jutro Koalicja Obywatelska akceptuje listy do Parlamentu Europejskiego. Pan wybiera się do Parlamentu Europejskiego?
<laughs> U nas, wie pan, jest tak jak w reprezentacji naszej drużyny. Jest selekcjoner, jest premier, podejmuje decyzję. Musi wybrać po pierwsze taktykę i najlepszych zawodników, którzy w tym ważnej rywalizacji wezmą udział. Kogo wybierze premier?
Pytanie, czy pan się rozgrzewa, czy pan jest w gotowości, gdyby premier zdecydował o powołaniu?
Jak mnie pan pyta, to ja się rozgrzewam przed dzisiejszą komisją z panem ministrem Kamińskim.
No to o tym rozmawialiśmy, dlatego pytam teraz o Parlament Europejski.
Natomiast natomiast to jest decyzja premiera. Wiem jedno, musimy te wybory wygrać, natomiast muszą wystartować najlepiej przygotowani, bez kontuzji żadnych w tym czasie i tacy, którzy rokują na to, żeby wygrać. Najlepsze rozeznanie w tej sprawie ma premier.
Ale czy pan jest gotowy?
Dlatego też, wie pan, w polityce musi pan być gotowy na wszystko. Natomiast ja mam swoją robotę, którą robię. Jeśli premier zdecyduje o drużynie, no to trzeba w niej wziąć udział, ale ja uważam, że to wszystkie decyzje są w rękach premiera.
Będziemy to obserwowali. Dariusz Joński, Koalicja Obywatelska, Inicjatywa Polska.
Dziękuję.